Chłopaku, powiem Ci tak, psychiatra to jest zły kierunek. Dla mnie psychiatra to już jest naprawdę ostateczność. Ty musisz z kimś porozmawiać. Bardziej bym szukała jakiegoś terapeuty albo bym szukała nawet kursów w różnych tematach, które pomagają nam w dojrzewaniu, bo psychiatra jedyne, co ci zaleci, jeżeli dobry psychiatra jeszcze myślący, to on ci zaleci właśnie terapeutę, zaleci ci kogoś, kto cię nauczy żyć, bo jeżeli rodzice byli nieobecni, ich nie było, oni cię niczego nie nauczyli, ty dorosłeś, rozwinąłeś się, stałeś się mężczyzną, tak, a nic nie umiesz, to twój największy problem w życiu to jest to, że ty nic nie umiesz. I teraz, czy znajdzie się na przykład jakaś kobieta, która będzie chciała cię wszystkiego uczyć? Raczej kobiety szukają gotowców. A jak trafią na kogoś, kto tym gotowcem nie jest, to się pieklą, tak? Że dlaczego nie jesteś gotowcem? Więc warto zainwestować w siebie po to, żeby dojrzeć, żeby nabrać pewnych umiejętności, na przykład samoregulacji, umiejętności dbania o innych ludzi, umiejętności słuchania innych ludzi. Jest mnóstwo różnych kursów na YouTubie, różnych konferencji, z których możesz posłuchać, pouczyć się, jak stawać się osobą atrakcyjną dla innych, w jaki sposób zdobywać sobie przyjaciół, tak? W jaki sposób stać się atrakcyjnym dla kobiet, żeby nauczyć się dorastać do męskości. Są różni mężczyźni, którzy uczą, jak być mężczyzną. Jeżeli cię rodzice tego nie nauczyli, to tego potrzebujesz. To, że pójdziesz do psychiatry i zazwyczaj dadzą ci leki, powiedzą, niech pan się wyreguluje jakąś tabletką, to ci położy kompletnie życie. Uciekaj od tego kierunku. Szukaj kierunku rozwoju. Szukaj kogoś, kto będzie jakimś mentorem, kogo posłuchasz czy poczytasz w książce, kto cię nauczy, jak należy postępować, żeby czuć się dobrze. Czują się źle w świecie ludzie, którzy nic nie umieją i myślą tylko o sobie. A dlaczego myślą tylko o sobie? To nie jest oskarżenie też do ciebie. Pamiętaj, myślą o sobie, bo nikt o nich nie myślał. Bo rodzice byli zajęci pracą, bo nie podnieśli tego trudu, żeby ci różne rzeczy tłumaczyć i ci towarzyszyć. Nie mówili, synu, tak się nie robi, albo synu, robi się tak. Tak? Więc zmieńmy kierunek, dobra? Spróbuj. Słuchaj dzisiaj tych treści, książek. Na pewno to, co bym Ci polecała, to pierwsza książka to Jak zdobyć przyjaciół, chyba coś takiego jest, żeby posłuchać takich treści, jak w ogóle odnosić się do innych ludzi, po to, żeby zyskać ludzi wokół siebie. Drugą rzecz, którą bym Ci polecała, obserwować, jak inni się zachowują i zaczynać zadawać sobie pytania, dlaczego oni w takich samych sytuacjach jak Ty reagują i zachowują się inaczej, a Ty nie potrafisz. Tak? I szukać takich przyczepności po to, żeby się uczyć i rozwijać. Psychiatra to jest bardzo zły kierunek. Pozdrawiam.